Gomułka kazał strzelać do ludzi. Oni mu tego nie wybaczą. Idziesz na pierwszego.
I co, myślisz, że ruszymy tym krajem?
Filip, ja nie myślę. Jestem przekonany, że zmienimy ten kraj. Każda inwestycja to światełko na tej mapie. Wszystko, co wybudujemy.
A ja myślę, że jednak pan się zapomina. Rozmawia pan z ambasadorem Sowieckiego Sojuza.
Ale zanim te dokumenty trafią do rąk pierwszego sekretarza, chciałbym znać ich treść.
Jest napisane, że wyłącznie do rąk pierwszego sekretarza.
Ambasador radziecki domaga się przeprosin za ten gest.
Mam to gdzieś.
Potrafi gadać z ludźmi.
Ludzi trzeba za mordę trzymać, a nie z nimi gadać. Jeszcze im się wolność przyśni.
To jak? Pomożecie? Myślę, co ludzie o mnie mówią.
Kochają cię.
Chciałem dobrze.
Chcesz dobrze, ludzie to widzą.
Zginęło paru naszych kumpli.
I za wszystko chciałem was tutaj przeprosić.
Jesteśmy pierwszym krajem na świecie, który dokonał fuzji jądrowej bez atomowego wybuchu. To jest światowy rekord.
Co z tym możemy zrobić?
Bombę neutronową.
Oszalałeś.
To może dać nam wolność.
To jest samobójstwo, ja tego nie zrobię.
Na razie ludzie mają go znienawidzić, mają się z niego śmiać.
Dokonamy pacyfikacji.
Zabraniam użycia siły wobec robotników.
Przejmujemy kontrolę.
Walcz, synu, walcz. Musisz być silny.
Edziu, ja cię nie zostawię samego! Nie zostawię cię tu samego!
Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać.
Wojna. Już myślałem, że się nie doczekam.
Gówno zrobisz bez narodu.
Za kilkanaście, kilkadziesiąt lat nie będzie tego narodu.